Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Zabawa w chowanego. <laughs>
Peppa i George bawią się w chowanego. Teraz George ma się schować. Musi szybko znaleźć kryjówkę, bo Peppa zaczęła liczyć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
George znalazł kryjówkę w samą porę.
dziesięć. Gotów czy nie? Nadchodzę.
Peppa musi zgadnąć, gdzie George się schował.
Znalazłam!
Peppa znalazła George'a.
George, znalazłam cię bez trudu.
Teraz kolej Peppy, żeby się schować.
Raz, trzy.
Pomogę George'owi liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze, George, otwórz oczy.
George musi zgadnąć, gdzie ukryła się Peppa.
Aha.
Peppa nie schowała się pod stołem.
George, spróbuj poszukać jej na górze.
Peppy nie ma pod łóżkiem. Co to za dziwny hałas? Peppa nie ukryła się za zasłoną. I znowu ten dziwny dźwięk. Co to może być?
<laughs>
George znalazł kryjówkę Peppy.
George mnie znalazł. Teraz kolej taty na chowanie.
Myślę, że teraz George powinien się schować.
Ale George nie potrafi się chować.
Jestem pewien, że tym razem będzie lepiej. Zamknij oczy i zacznij liczyć.
Raz, Dwa, trzy, cztery, pięć,
Wielkie nieba! Peppa z łatwością znajdzie George'a.
George, podejdź tu.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Gotów czy nie, nadchodzę! O! George nie schował się pod stołem. Przecież on zawsze chował się pod stołem.
Próbuj poszukać go na górze.
<laughs> Już wiem, gdzie on jest. George musi być w koszu na zabawki. O!
George'a nie ma w koszyku z zabawkami. Gdzie on jest? Peppa nie może nigdzie znaleźć George'a.
Tato, nie mogę nigdzie znaleźć George'a.
Ojej, gdzie też on może być? Wyobraź sobie, że jest coś o naszym George'u w tej gazecie.
<laughs> George, mam cię!
Och, George, to była świetna kryjówka. <laughs>
George cały czas był ukryty za gazetą taty świnki.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy i inni. Opracowanie wersji polskiej G M C Studio.